Dwa miesiące temu przeszedł poważny zabieg. Powoli wraca do zdrowia i czeka na swego pierwszego wnuka. Na prezentacji ramówki Polsatu wpadł w ostatniej chwili, unikając pozowania fotoreporterom. Nie rozmawiał z dziennikarzami. Szybko opuścił imprezę. Cały czas miał założony kapelusz. Już wcześniej na premierze filmu Sługi Wojny, w którym zagrał jedną z ról, także pojawił się w nakryciu głowy. Okazuje się, że to nie jest tylko fantazyjny dodatek do ubioru. Dwa miesiące temu Paweł Królikowski, pięćdziesiąt osiem lat, przeszedł poważną operację, trepanację czaszki. To trudny i skomplikowany zabieg. Jego kłopoty ze zdrowiem zaczęły się cztery lata temu. Nagle źle się poczuł, prowadząc samochód. Trafił do szpitala, zdiagnozowano u niego tętniaka mózgu, konieczna była interwencja chirurga. Troskliwie opiekowała się nim żona, Małgorzata Ostrowska-Królikowska, pięćdziesiąt cztery lat. Gdy spotkałam Pawła, byłam bardzo młoda, ale też przekonana, że jest miłością mojego życia, wyznała ostatnio. Również teraz jest przy nim blisko. Wspiera go na każdym kroku, dodaje otuchy i wierzy, że wszystko będzie dobrze. Aktor powoli wraca do aktywności zawodowej. Zagląda do siedziby zespołu, którego jest prezesem. Bierze udział w nagraniach nowej edycji show Twoja twarz brzmi znajomo, gdzie jest jurorem. W każdym odcinku starannie dobiera kapelusz do koloru koszuli. Z Małgosią uzupełnili jego garderobę o ten niezbędny teraz gadżet. Królikowski to wojownik, łatwo się nie poddaje. Jest uparty i odporny psychicznie. Wie, że współczesna medycyna radzi sobie nawet ze skomplikowanymi przypadkami. Dla Małgosi i Pawła także wiara była zawsze ogromnie ważna. Z niej czerpią nadzieję i siłę. W tych trudnych chwilach aktorowi szczególnie pomagają szczere rozmowy z zaprzyjaźnionym księdzem, Markiem Chrzanowskim. Duchowny dobrze go rozumie, sam był ciężko chory. Trzy lata temu zdiagnozowano u niego zmiany nowotworowe, kilka razy otarł się o śmierć. Ostatnie badania jednak wykazały, że guza nie ma, zniknął. Ksiądz Marek wyznał w wywiadzie, że gdy dowiedział się o chorobie, przeżył nieprzespaną noc, kłócił się z Panem Bogiem. Ale potem ciągle sobie powtarzał, Jezu, ufam Tobie. I zdarzył się cud. Teraz gorąco modli się o zdrowie dla przyjaciela.
Pawła wkrótce czekają bardzo radosne chwile. We wrześniu przyjdzie na świat jego pierwszy wnuk. Syn aktora, muzyk i kompozytor, Jan Królikowski, dwadzieścia siedem lat. I jego narzeczona, aktorka Joanna Jarmołowicz, dwadzieścia pięć lat. Zostaną rodzicami. W tym, że przychodzi nowe pokolenie, widzę wielki sens życia, mówi żona Pawła. Cała familia ogromnie się cieszy, a najbardziej dumny i szczęśliwy jest dziadek. Wielokrotnie podkreślał, że jego największym osiągnięciem są nie role filmowe czy teatralne, lecz rodzina. Nie idealna, ale zwykła, z codziennymi radościami i smutkami.